Dzień dobry, cześć, witam widzowie w kolejnym naszym spotkaniu. Ja lekko zmachany, ale to wszystko przez to, że przybiegłem dość szybko nagrać wam odcinek, a więc siadajcie i oglądajcie. Oczywiście zapraszam na naszą najlepszą stronę, wiadomo gdzie, wiadomo po co, no i zapraszam na najnowszy kanał YouTube. Dokładnie tak, a więc wtajemniczeni wiedzą, moi drodzy. Przepraszam, musiałem odetchnąć, kurczę, bierze mnie jakaś choroba, nie wiem, czy to słychać, ale no ja nie wybrałem, zaatakowało mnie choróbsko, więc przejdźmy do skrzynek naszych ciekawych. Rzućmy sobie na trybie Jester na sam początek, żeby naszpącić, więc widziałem gdzieś tutaj skrzynię Breakout. O, proszę bardzo, zróbmy sobie w trybie 2 na 2 i lecimy. Lecimy, no słuchajcie, no po tych Antosiach ewidentnie coś mnie złapało, tyle streamerów w jednym miejscu ja dawno nie widziałem, więc kontaktu z osobami było dość sporo, więc wydaje mi się, że gdzieś to tam jakiegoś baktyla, tak? Złapałem. No i co my tu mamy, proszę państwa? Nic tu nie mamy, bo jak ktoś śledził poprzedni odcinek, to była kupa gówna, za przeproszeniem. Ja przypominam, żebyście zostawili komentarz, łapę w górę, bo oczywiście w tym odcinku również dla was coś będzie do zdobycia. No, na pewno nie z tej bitwy, coś mi tu kurwa wpadło do ust. No, chciał Botisamu wykierować tę bitwę, no ale niestety. Niestety ciąży na mnie klątwa jakaś złoczyńcza. Tak? Czasami się zastanawiam się sam czasami, co ja mówię. Dobra, tryb Jester, lecimy, Pyro Case, no i tą przeklętą skrzynię na sam koniec, trzeba to odczarować. Zróbmy znowu tryb 2 na 2. Odczarujmy te gówno, proszę cię, tak. Winter Case'ik, M9, Desolate Space. No, szczerze, Desolate Space lekko mnie zaskoczył. Proszę, tryb Jester, tylko przypomnę, tryb Jester. Ale tam chyba Spearmint właśnie, Spearmint lepsze, Baskill. Dobrze, że w StatTraku. No i tutaj, czy klątwa? Czy tu będzie M9, która wypadnie mi? Proszę. Klątwa ciąży. M9 była zaraz pod. Ciężko, ciężko jest mi tu cokolwiek powiedzieć, bo to wszystko widać. To wszystko widać i słychać, a więc jak nie tryb Jester, to może tryb Buścik, a więc Divine, Infernal, Shattered Case, tak to zróbmy. No i jak się w dwójkę nie da, no to trzeba samemu rękawicę podnieść.
Co tutaj zawsze wypadało? Amfibiusy, no amfibiusy. Skończył się w ogóle sezon w CS-ie. I dzisiaj bądź jutro chyba będzie aktualizacja, jak będziecie oglądać ten odcinek, więc ja jestem ciekaw, co oni tam dodadzą. Na pewno wydaje mi się będą nowe skiny, więc jak tylko pokażą, o, dodadzą, to zapraszam serdecznie na mojego streama, bo na pewno jakiś opening sobie ich zrobimy. No i oczywiście, zobaczcie, było dobrze i się... No, dobra, to ja nawet nie patrzę na ekran, ja sobie tu z wami pogadam. Bo to jest dramat! To jest dramat! Co to jest? Co to kurwa jest? Moi drodzy, polecam serdecznie również stronę PirateSwap, gdzie możecie wymienić swoje stare, niechciane skiny na coś kompletnie nowego. Proces polega bardzo łatwo. Moi drodzy, logujemy się przez Steama, wybieramy skiny, które nam już się znudziły. No i moi drodzy, z prawej strony wybieramy te, które nam się podobają. Macie szeroki asortyment, bardzo niską prowizję. Proces wymiany jest bardzo łatwy i szybki. Oczywiście wysyłamy nasze niechciane skiny i chwilę później otrzymujemy ofertę zwrotną z skinem, który wybraliśmy. Zróbmy sobie jeszcze jedną bitwę, wymienimy sobie te tokeny na coś ciekawszego. Może tutaj, o, coś dla widza właśnie, jakiś gloczek może byłby. Zajrzymy tutaj jeszcze, o, i no, może skrzynia Breakout, Snowblast, skrzynia Breakout może nam pomoże. No nie wiem szczerze, nie wiem szczerze. O, zróbmy coś takiego. Zróbmy, proszę państwa, coś takiego. No na pewno nie będzie nowej mapy. Mapka Anubis będzie. Ale słyszałem, że ta mapa... <laughs> Haha! O matko bosko, co mu dropło? Że ta mapa Anubis będzie miała lekkie zmiany. Lekkie zmiany i modyfikacje właśnie, więc może ją zacznę grać, bo na ten moment mapa The Anubis jest na mojej blackliście, a więc nie gram jej w ogóle. No i może jakieś zmiany będą w samej grze. Także czekam niecierpliwie, a ja jeszcze sobie tutaj wymienię punkty u naszego ziomeczka. No i oczywiście 0 gwiazdek, bo 0 to ja. No jeszcze trzeba, kurczę felek. No i <laughs> tak się tutaj zagadałem, że oczywiście prezenty miałem wam dorzucić, ale się nagle tak szybko skurczył nasz fundusz, więc żebyście nie czekali, to oczywiście przypominam, że na Discordzie macie pełną listę prezentów, jakie macie do zdobycia i ja zaraz po odcinku coś na pewno wrzucę. Zróbmy sobie jeszcze może tutaj jedną ciekawską skrzynię Luxurious.
Lux, Lux, mamy kałacha Asimowa. No i moi drodzy, możemy skiny sobie na coś wymienić i w tym odcinku do zdobycia AWP Hyper Beast. Całkiem spoko, pamiętajcie, żeby zostawić komentarz, łapę w górę, suba, bo tutaj na tym kanale będą się pojawiać te odcinki częściej i jak co odcinek standardowo wybieramy zwycięzcę z poprzedniego. Zapomniałem ostatnio o werblach, więc proszę te werble w tym momencie. Prawie 400 komentarzy, szanuję, ale może zgarnąć tylko jeden i będzie to Kacper V0. Proszę sprawdzić, czy trade oferta w twoim profilu się znajduje i oczekuj skina do miesiąca czasu. Tak jest. Ja się z wami żegnam, przypominam, żebyście wpadali na Discord, tam macie fajny giveaway właśnie dla osób, co chodzą na Discord, więc ja się z wami żegnam i życzę przede wszystkim powodzenia. Trzymajcie się elegancko. Nara!